Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak. Z okazji tego, że już jest koniec roku, stwierdziłam, że wrzucę łącznie razem skleję w jeden film wszystkie wpadki i bonusy z filmów z całego roku. Przede wszystkim chciałam Wam bardzo podziękować za to, że przez ten cały rok byliście ze mną. W każdym urywku zrobiłam napis z nazwą filmu, z którego pochodzi, więc można w niego kliknąć, żeby przejść do tego filmu, jak chcecie zobaczyć cały. I tak samo wrzucę w opisie linki do tych filmów, żeby ułatwić tym, którzy nie mogą sobie klikać w adnotację. Więc zapraszam Was do obejrzenia wpadek z całego roku i do zobaczenia w 2014. Ja właśnie sobie wlałam spirytus do oka, bo znów strzeliło mi to do oka, to boli. Ostatnio spróbowałam sprasować też... Co, kocie? Ojejku, co się stało? Zaczynamy... To widać, że ten cień... O! Jest taki brzoskwiniowy z jasnym srebrnym. Wow. To nie było to, co planowałam. Aaaa! Nie. Nie. Powinnam mieć zamiast palców takie małe szczypczyki, bo albo wy... Potem oczywiście wyczyszczę te cienie dookoła, jak trochę podeschną. Wiecie, jak to jest oglądać te filmiki i się myśli, pff, ja bym takiego syfu nie narobiła. Jeżeli teraz właśnie tak myślicie, to może się okazać, że się bardzo mylicie i niestety tak po prostu jest. To jest, to jest... O, w mordę. Samolot. Piesku! <laughs> Oczywiście teraz stoi. Jak to?
Przecież nic nie zrobiłem.
Jak to na dół? Sama? Sama mam siedzieć? Dlaczego ja połóż się? Połóż się. No weź, bo będzie słychać, że chrupiesz. To jest Dorka. Śpi sobie. To jest koci materac. Koci materac do wspinaczki. Dorka. Nie, śpi. Jak marzenie. To do mnie. Cześć, Jaśku, nagrywam. Okej. Samolot. O, Jesus, tak to bytno, nie jesteś kotem. Thumbs up, thumbs up. No Boże, Oleczka. To jest powód, dla którego najczęściej... Cześć, witajcie na... Jest na to jeden sposób, to jest jeden błąd, nie mogę nic mówić!
Miałam ja mówić! Żółwie Ninja!